Strony Furman dziewięćdziesiąt osiem, a w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam zaprezentować taką sobie latareczkę. Jest godzina dwudziesta pięćdziesiąt pięć. Ja po nią pojechałem dwadzieścia minut temu, dziesięć minut temu wróciłem. Klapeczkę ja zgubiłem, ale co tam? Jest ona tu obracana i zaraz przechodzimy do testu. Poczekajcie. No i powróciliśmy, przechodzimy do testu. Jest to sobie takie coś. Coś Cośkolwiek takiego. Jest takie światełko. Mamy zmniejszenie, o, powiększenie, zmniejszenie. Nie wiem, czy widzicie, ale mi automatycznie, jak jest ciemność, przechodzi na światło w telefonie. Więc możecie tej wielkiej wielkości nie widzieć. O, ale tu możecie widzieć. No, tak na pudła skierujemy. Tu mamy na pudłach. Zmniejszenie, zmniejszenie. Wygląda tak. I nie znam niestety marki. Poczekajcie. Nie znam niestety marki. Ja sobie wyłączę. I nie znam niestety marki, ale jest godna polecenia na pewno. Dobrze świeci w ciemnościach. No i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Może unboxingu, a może FIFA siedemnaście. Do następnego odcinka. Cześć! A jeszcze zapomniałam, jak film Wam się spodobał o tej latarce, stawcie koniecznie laj-, lajka, łapkę w górę, a jak nie, łapkę w dół oczywiście. Zasubskrybuj ten kanał, jak y, nie subskrybujesz. I do następnego odcinka. Cześć! Pa i cześć. Pa!